Czy zdrada to koniec? Czy można wybaczyć?
No cóż, e, ja bym potrafiła wybaczyć. Zresztą jestem świeżo po, świeżo po zdradzie, szczerze mówiąc.
Mhm.
Chłopak, z którym mieszkałam, którego kochałam, zdradził mnie.
Coś o, coś o tym wiem, także łączymy się.
Zdradził mnie z kobietą ode mnie o dziesięć lat starszą, z dzieckiem.
<laughs> O jest.
Jestem w szoku, ale myślę, że jakoś jestem w stanie pewne aspekty zrozumieć, gdyż no cóż, e, wiem, wiem, że, że brakowało mu też może obecności matki, jego sytuacja była jaka była.
Różne, różne rzeczy się dzieją.
Mm, myślę, że gdyby żałował, gdyby, zresztą tak myślę sobie, że każdy popełnia błędy, ale, ale po prostu zależy kto co chce z tym zrobić.
Jesteś bardzo wyrozumiała ogólnie.
Mm, I to też zależy jaka zdrada, bo, bo nie wiem, rozróżnia się chyba zdradę emocjonalną, fizyczną, tak?
Tak, fizyczną i no tak, tak.
I, i myślę, że to jest też ważne, jaki jest tego aspekt.
Mhm.
Eee, ale no też już mam gdzieś tam, no, no trochę w życiu przeszłam, wiadomo, było trochę tych związków. Inaczej patrzy się w perspektywie lat dwudziestu, inaczej z perspektywy lat dwudziestu pięciu, inaczej z perspektywy lat trzydziestu, tyle mam <laughs> akurat.
Mhm.
Więc, yy, więc zależy od osoby, ale nie oceniam, bo jakby rozumiem, że są pary, które, czy osoby, które faktycznie no, dla nich to jest absolutny koniec. Są osoby, które sobie dają szansę, więc to jest kwestia bardzo, bardzo indywidualna.
Mhm, jasne. No zależy od